W trakcie realizacji tegorocznego kontraktu musieliśmy się zmierzyć z koniecznością koordynacji prac na różnych budowach, tak aby nie zaburzyć dostaw ciepła do znacznych części miasta Krakowa. I tak w związku z tym zaszła konieczność realizacji w pierwszej kolejności przebudowy sieci ciepłowniczej na ulicy Cechowej, gdzie do wykonania było osiemset dwadzieścia metrów przebudowy rurociągu o średnicy nominalnej pięćset milimetrów, wartość kontraktu cztery i pół miliona złotych netto. I te prace musiały być zakończone w zakresie instalacyjnym, aby można było rozpocząć demontaż rurociągu na ulicy Wielickiej. Prace te z kolei obję-, obejmowały wykonanie przebudowy ciepłociągu o średnicy sześćset do siedemset milimetrów o długości kilometra i o, o łącznej wartości robót dziesięć milionów złotych netto.
Wszystkie te wymiany instalacji, które w roku dwa tysiące dwudziestym drugim są prowadzone w ramach P O I S U, mają na celu przede wszystkim obniżenie kosztów i obniżenie strat wynikających z transferu ciepła między producentem a odbiorcą końcowym. Dla nas bardzo istotnym, ze względu na to, że straty tak czy inaczej muszą być pokrywane przez kogoś. W chwili obecnej, wymieniając taką instalację, mamy pewność, po pierwsze, wstawiamy rury nowe, wymieniamy instalacje stare, a przy okazji modernizujemy sobie komory oraz wszystkie inne elementy infrastruktury sieciowej.